Jesteśmy w sali szkoleniowej firmy Wekta. Przeprowadzamy szkolenia dla instalatorów, konserwatorów, projektantów i sprzedawców. Celem szkolenia naszego jest zapoznanie z systemem domofonowym, zapoznanie z urządzeniami stosowanymi w tych systemach, pokazanie instalacji wykonanych wcześniej. Realizacja tych szkoleń odbywa się na planszach i na standach. Zaczynamy szkolenie od nauki teorii, zapoznanie z urządzeniami i teorię systemów domofonowych. Na standach i na planszach wykonujemy montaże i instalacji w pewnych konfiguracjach przez nas ustalonych. Po, po y, ustaleniu konfiguracji następuje montaż odpowiednio skonfigurowanego systemu na planszy. Ewentualnie na standach. Następnie po zmontowaniu takiego zestawu następuje sprawdzenie, uruchomienie i później konfiguracja tego oprogramowania za pomocą programu komputerowego lub manualnie za pomocą klawiatury, klawiszy znajdujących się w kasecie. Sprawdzane są zmontowane już standy, zmontowane systemy, sprawdzane jest działa, działanie, czy te urządzenia spełniają swoją rolę, którą poprzednio założyliśmy.
Otwarte. Proszę wejść.
Oprócz tego, że uczymy i pokazujemy te urządzenia, które są powszechnie stosowane w systemach, dodatkowo wszystkie pojawiające się nowości są przekazywane, informacje o nich przekazywane są yy, szkolącym się, żeby po prostu zapoznali się z nimi i na przyszłość, żeby wiedzieli, jak takie urządzenia stosować. Niezależnie od tego wykonywane są specjalne, dodatkowe Dla szkolenia na przykład sprzedawców lub dla zachęty innych, żeby obejrzeli sobie zasady działania takich, powiedzmy, zmontowanych już systemów, pokazujemy na specjalnych walizkach do tego skonstruowanych, wyprodukowanych. Walizka taka zawiera system domofonu jednorodzinnego w budynku jednorodzinnym lub domofonu w systemie wielorodzinnym. W budynku jednorodzinnym mamy kasetę z odpowiednią ilością przycisków, w tym przypadku mamy jeden, gdzie możemy nawiązać połączenie z mieszkaniem. Oczywiście tu jest zamontowana kamera. Po podglądzie możemy otworzyć drzwi i wpuścić kogoś, kogo mamy wpuścić.
Drzwi otwarte. Proszę wejść.
Następnie, jeżeli to jest klatka schodowa, też możemy pokazać, na jakiej zasadzie działa taka kaseta domofonowa na klatce schodowej. Zasada jest ta sama. Odbieramy rozmowę, możemy kogoś wpuścić lub nie.
Drzwi otwarte. Proszę wejść.
Oprócz takich rozwiązań stosujemy różne <clears throat> inne zestawy pomagające nam na przykład w instalacjach w budynkach. Takim zestawem jest rozdzielacz piętrowy na przykład zmontowany. Można go zainstalować w takim przypadku, kiedy potrzebujemy rozbudować instalację w mieszkaniu. Te wszystkie nowości, które tutaj pokazuję, są przekazywane w trakcie szkolenia. Walizka taka zachęca tych, którzy oglądają ją, żeby poznać, co jest w środku i tym chętniej do nas przyjdą, dowiedzieć się czegoś więcej i nauczyć się czegoś więcej niż wiedzą. Systemy wszystkie współpracują przez konwerter R S czterysta osiemdziesiąt pięć dwieście trzydzieści dwa z, z systemem komputerowym i z oprogramowaniem, które jest dostępne naszej, na naszej stronie internetowej, które, za pomocą których można skonfigurować system, podejrzeć, jak on działa, sprawdzić, jak się zachowuje. Oprócz tego wykonujemy pokazy Slajdów, na których konkretne instalacje mamy opisywane i te projekty przekazujemy naszym uczestnikom. Każdy uczestnik otrzymuje komplet dokumentacji, wszystkie do, bieżące i, i był poprzednie dokumentacje, wszystkie po zakończeniu szkolenia dostaje. Oprócz tego otrzymuje certyfikat ukończenia naszego szkolenia.